Cześć, tu Kapitan Rex dwanaście. Chciałbym wam teraz pokazać ścigacz z LEGO Star Wars mojego wyrobu. Dobra, zaczynamy. Bierzemy jeden płaski klocek dwa na sześć, to znaczy dwa na osiem i dwa na sześć. I podłączamy go takim okrągłym, śliskim klockiem. Tak o. Potem do tego dwa na sześć podłączamy taki kokpit. O tak o. Potem bierzemy drugi śliski i trzeci na sam koniec. O tak o. Ok. Bierzemy potem dwa na jeden i podłączamy go w tym miejscu. O tak. Potem bierzemy krzesło, podłączamy go za tym dwa na jeden. Potem bierzemy jeden silnik, podłączamy go w miejscu, gdzie jest dwa na jeden i odstający od kokpitu. O tak o. Potem bierzemy dwie trzymanki. O tak o. Dobra. Dalej. Bierzemy duży dwa na dwa i dajemy go na, na sam koniec naszego ścigacza. I bierzemy dwa takie klocki z czteroma po boku i podłączamy go do naszego dwa na dwa. Tak po bokach. Bierzemy dwa silniki i podłączamy w tych miejscach do tych klocków po bokach dwa na dwa i drugi po drugiej stronie. Bierzemy szybę taką jakby i podłączamy ją w tym miejscu.
Dobra. Bierzemy następnie duże dwa na jeden i dajemy je jedno miejsce za krzesłem. Tak o. I jeden duży dwa na dwa z odstającymi takimi przyczepkami. Można w to przyczepić różne rzeczy. I za tym dajemy dwa na jeden duże. O tak. Potem bierzemy dwa takie klocki okrągłe i przyczepiamy je w te odstające. I drugi po drugiej stronie. I to jest mój ścigacz. Tu można wsadzić blastery, a tutaj klona, na przykład chopera albo pilota. Dobra. Mówił do Was Kapitan Rex dwanaście. Cześć.